Dzień dobry Państwu, Zofia Filipiak, Stowarzyszenie STOPZET, witam serdecznie. Dzisiejsze nagranie jest zaproszeniem na naszą kolejną już pikietę, ósmą dnia Międzynarodowego Dnia Targeted Individual, T D I, wszystkich poszkodowanych tym, przez ten zbrodniczy system zniewolenia naszych umysłów i ciał, ale także tych wszystkich zapraszamy, którzy jeszcze nie odczuwają tak dotkliwie tego całego bestialstwa, bo potrzebujemy naprawdę wsparcia, ogromnego wsparcia zarówno technicznego, prawnego, ale przede wszystkim medycznego, ponieważ chcielibyśmy to w końcu móc udowodnić. A także zapraszamy wszystkie, wszystkie te organizacje y, zrzeszone, niezależne, y, wszystkich aktywistów, którzy y, obiecali, a później się wycofali i niektórzy dalej od nas uciekają. Nasza, nasza pikieta rozpocznie się dwudziestego dziewiątego, tak jak widać, od godziny dwunastej do czternastej na Placu Zamkowym, mniej więcej koło kolumny Zygmunta. I tam będziemy przez dwie godziny, a później będziemy na Kopernika trzydzieści od godziny piętnastej i planujemy, co planujemy właśnie pokrótce przedstawię, a tutaj jeszcze widać naszych patronów, czyli jest, są to coraz więcej tych kanałów nas tutaj wspiera i to jest pocieszające. Między innymi też, jak zwykle, N T V, Centrum Edukacyjne Powiśle, kanał Ewy Paweli, V T V jeden, Michela Rachela, N I S, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych, Wojciecha Dobrzyńskiego i także konkretny kanał. Na tej naszej już konferencji, która się rozpocznie na Kopernika, będziemy chcieli przedstawić właśnie takie najważniejsze zagadnienia, które, które się wydarzyły i, i przede wszystkim przedstawić, jak wygląda nasze bezpieczeństwo z perspektywy wojska, czyli patrz Kongres Jasionka, na której byliśmy i jakie były z tym problemy, aby STOPZET mogło w ogóle się tam pojawić. To jest, to jest bardzo zastanawiające, jak temat ten jest właśnie cały czas ukrywany. Ponadto będziemy też chcieli omówić, jak zareagowały w większości media alternatywne Te najgłówniejsze oczywiście, poza tymi, które wymieniłam, i niezależni lekarze na naszą propozycję wspólnej konferencji w sprawie, no w sprawie technologii militarno-medycznych testowanych od dekad na darmowych królikach, czyli nas, a teraz poprzez już medycynę strzykawkową dla wszystkich. No niestety to będzie drugi punkt, później omówimy jeszcze perspektywę ustanowienia jednostki chorobowej dla tych wszystkich osób, osób poszkodowanych. Przynajmniej jednostkę taką jak elektrowrażliwość wzorem Francji, no bo jak wiecie Państwo, chorobę mikrofalową przecież wycofano w Polsce w roku dwutysięcznym i nie bez powodu. Jest też możliwość, że uda nam się wykonać jakieś pomiary multimetrem, aby wybadać poziom napięcia elektrycznego naszego ciała miernikiem cyfrowym, co może być też dowodem w celu zainicjowa- zainicjowania kolejnego zawiadomienia do prokuratury z tego samego paragrafu co poprzednio. Ale też będą potrzebni wtedy kolejni nowi poszkodowani. Następnie, następną częścią naszego spotkania to będzie już wybór nowego, nowych władz stowarzyszenia, bo kończy się nam kadencja. No i to tak pokrótce, a to, że nasze tortury dalej są, zagrażają naszemu życiu i zdrowiu, na bardzo takim drastycznym przykładzie pani Ireny Czory z Rudy Śląskiej, to widać chyba najlepiej. W poprzednim nagraniu pokazywałam jej ostrzał z broni D E F, gdzie miała cały tors ostrzelany. Teraz ma poparzone nogi. No i jeszcze do tego oczywiście gwałty, gwałty elektroniczne, które skarży się ostatnio bardzo wiele kobiet. Także to są, to są właśnie efekty testowania dalej, albo już, bo do końca tak naprawdę już się zastanawiamy, czemu to ma służyć. Przecież to są, i to nie tylko pani Irena, ale te takich kobiet samotnych, także mężczyzn i jest coraz więcej. Pokazywałam w ostatnim też nagraniu, omawiałam inne panie, naszej pani Ani, też poparzone oko. A tymi testami, doświadczeniami, eksperymentami zajmuje się oczywiście oficjalnie Narodowe Centrum Badań i Rozwoju i realizuje swoje projekty nadal. Jak tutaj widać, jakie konsorcja biorą w tym udział. To jest właśnie Politechnika Wrocławska, Politechnika Warszawska, a, a głównym konsorcjum jest P I T Radwar, no i oczywiście Wojskowa Akademia Techniczna. Także musicie też Państwo wiedzieć, że zgłaszają się do nas Ludzie ze wszystkich specjalizacji zawodowych, od sprzątaczek, kasjerek w markecie czy pracowników bankowych, wojskowi, prawnicy, informatycy, także duchowni. Także wszystkie zawody, wszystkie grupy społeczne są brane pod uwagę, także kulturowe, bo to jest nie tylko Polska, ale cały świat objęty, ma być podpięty pod jeden system elektroniczny, więc wszystkie parametry różnych grup społecznych muszą być brane pod uwagę. No i właśnie takie instytuty rządowe oficjalnie testują tą broń na cywilach, co też jest w tym raporcie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju podane. I organy ścigania nie, nie interesują się, nie mogą, mają zakaz, prokuratury, sądy. Póki co. A tak się dzieje, bo jest zmowa milczenia i nieświadomość. A potwierdzeniem tego, że polskie programy testów broni elektromagnetycznych, magnetycznej jest kontynuacją programów amerykańskich, co pokazuje odtajniony dokument U S Army z dwa tysiące szóstego roku. Tak więc jest to wszystko jakby zalegalizowane i przy milczeniu wszystkich, z nieświadomości, niektórych z innych pobudek. Te programy tutaj są opisane z tego odtajnionego doku-, dokumentu właśnie bioskutki wybranych nieśmiercionośnych broni. Jak to pięknie eufemistycznie brzmi, nieśmiercionośnych. A tak naprawdę wszystko zależy od mocy i częstotliwości. I tutaj są właśnie ten raport odtajniony omawia te wszystkie reakcje fizjologiczne obserwowane w warunkach klinicznych, powiązanie biofizyczne i podatność personelu na broń nieśmiercionośną. Wyniki te identyfikują i weryfikują niektóre aspekty rozwijającej się technologii, którą być, mogą być spotyka-, mogą być spotykane lub używane jako cały czas się potwierdza nieśmiercionośne, powtarza, przepraszam, efektory w przyszłości. I takie to są bronie. Laser inny i zjawiska świetlne, energia kierowana częstotliwością radiową, awal biologiczne skutki. I taki mały fragmencik tutaj przetłumaczyłam tylko i wstawię, wstawiłam, że widać z niego, że funkcje mózgu są perfekcyjnie rozpracowane i to już przed rokiem dwutysięcznym i my to doskonale wiemy jako ofiary od kilku dekad.
No i jak czytamy tutaj właśnie, że w normalnych, jak te że struktury mózgu są badane bardzo perfekcyjnie i pokazują, jak każdy organ praktycznie w, w ciele jest zarządzany przez odpowiednie neurony. Każdy pojedynczy neuron, zape- neuron zapewnia specy- specyficzne przetwarzanie otrzymanych informacji i tworzy specyficzny wzorzec impulsów jako informacje wychodzące. Synchronizacja aktywności jest naturalnym mechanizmem funkcji mózgu, który wykorzystuje takie procesy kontrolne jak motywacja, uwaga, pamięć, doświadczenia w celu organizacji zachowania. Na przykład procesy motywacyjne są uważane za aktywację sygnałów wstępujących, które modulują aktywność neuronalną określonych struktur mózgu i sieci neuronowych. Ta aktywacja, synchronizacja w mózgu aktywuje specyficzne formy zachowań, takie jak zachowania seksualne, agresywne, związane z przyjmowaniem pokarmów i tak dalej. Tak, na każdy organ dzisiaj, na tych wytypowanych królikach, na każdy aspekt się oddziaływuje, zarówno na zachowania seksualne, agresywne i związane z przyjmowaniem pokarmów także. Można komuś po prostu zablokować łaknienie, zablokować motorykę ciała. To wszystko widzieliśmy na naszych przykładach, to wszystko opowiadamy w nagraniach. Także dziwi, dziwi nas taka totalna zmowa milczenia i unikanie tego tematu i unikanie też nas, nawet przez te grupy, które się określają jako, jako wolnościowe. I to mi daje dużo do myślenia, że jest to, poszło to dużo dalej niż niektórzy mogą sobie wyobrażać. Ale pocieszającym jest to, że kolejne kraje wprowadzają neuroprawa. I tutaj taka autonomia hiszpańska, Kantabria właśnie, wzorem już Chile i jednego ze stanów U S A, właśnie też wprowadza ustawę, która będzie pionierem w Hiszpanii i w Europie. Po raz pierwszy będzie regulować ochronę neuropraw. Także no jest to w jakimś stopniu pocieszające, tylko dlaczego w naszym parlamencie, w naszym rządzie na ten temat się w ogóle nie mówi, na ten temat, że takie rzeczy się dzieją. My zawiadamiamy sukcesywnie, my jako stowarzyszenie, ale i poszczególne osoby, bo wiemy o tym, też zgłaszają do nas. No ale e, brakuje właśnie tej świadomości e, i, i jednak e, Brakuje tej świadomości z uwagi na to, że ludzie są, oddziaływuje się na nich głównie, uważam, strachem, ale najważniejszą grupą, którą bym chciała zaprosić na tą naszą pikietę i na nasze spotkanie, na naszą konferencję, w której objaśnimy też te mechanizmy, jak wygląda ta neurotechnologia, jak wygląda wojna kognitywna, jak wygląda w ogóle podłączanie ludzi i hakowanie umysłów, to są posłowie. No i mamy takiego jednego posła, którego szczególnie dzisiaj tutaj zapraszam. I to jest właśnie poseł Braun, który zna nasz temat od dziesięciu lat i pisaliśmy zbiorowo do wszystkich posłów, jak i do senatorów, także i do posła, i później już indywidualnie na, na biuro poselskie. I pan, to był dwa tysiące dwudziesty, trzy lata temu, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, gdzie kancelaria pana posła, biuro pana posła odpowiedziało nam, że temat jest ważny i należy go nagłaśniać. Potrzeba jak, jak najszerzej propagować wiedzę w tym temacie. Trudno jest nam jednak jako Konfederacji Korony Polskiej wyrazić oficjalne stanowisko w tej sprawie, gdyż temat nie jest, nie jest, gdyż temat ten nie jest niewystarczająco przez nas zgłębiony. Niemniej jednak zdajemy sobie sprawę, że w globalistycznym świecie, jakim żyjemy, jest to bardzo prawdopodobne. U, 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 prawdopodobne. Dlatego solidaryzujemy się z Państwem, stowarzyszeniem i w miarę naszych możliwości chętnie podejmiemy współpracę. Tej współpracy nigdy nie podjęto, a miałam okazję być na takich występach, gdzie był pan poseł i widziałam, jak to się odbywa, więc nie było to, nie jest to pocieszające. Pan poseł, pan poseł jednak unika tematu i jeżeli Państwo chcecie przeczytać to nasze pismo do posła i tą odpowiedź tak konkretnie i inne pisma, to bardzo proszę wejść na naszą stronę stop zet kropka org i tam w zakładki pisma i odpowiedzi i sobie przeczytać. Wszystko polega na tym, że też brakuje właśnie odpowiednich regulacji prawnych, a do tego też potrzebne jest zaangażowanie się wszystkich posłów, marszałka Sejmu, premiera, prezydenta, no i przede wszystkim mediów, które by podjęły ten temat, ale media właśnie milczą.
I sądownictwo i Ministerstwo Sprawiedliwości w takim układzie, jakim to wszystko teraz widzimy, jak się to odbywa, jak działają sądy, to jest jedną wielką farsą, a media głównego nurtu to takim przedstawieniem teatralnym, podczas gdy cała polityka stoi po stronie nieszczęśliwego kozła ofiarnego chwili. Tak to można określić, bo to już naprawdę zakrawa na jakąś kpinę, że w dobie dwudziestego pierwszego wieku, kiedy się mówi już o rozwoju bardzo, tak bardzo zaawansowanym sztucznej inteligencji i o tych wszystkich systemach autonomicznych, to my w Polsce w ogóle nie wiemy, że to się na kimś trzeba przetestować, tak? I że są ofiary, które wołają, wołają o pomoc, umierają w swoich, w swoich celach, bo te mieszkania to są zamienione na, na takie właśnie obozy zagłady, bo jeżeli takie osoby, które jak pani Rena na przykład nie mogą już wyjść z tego mieszkania i cały czas jest bombardowana tymi wiązkami, nie może nawet uciec, bo inni mogą jeszcze chwilowo odpocząć, to jest to no, totalne ludobójstwo. I proszę jednak pamiętać, że u nas ten problem cały czas się utrzymuje, ludzie chorują czy umierają przedwcześnie i przestrzegamy przed tym, że z czasem wina spadnie na te podmioty instytucjonalne. Niestety, proszę Państwa, które nie ustanowiły prawa regulacji odpowiednich ram, by chronić swoich obywateli przed tymi naruszeniami. Czyli jest to parlament, Ministerstwo Sprawiedliwości, Departament Obrony i Agencje Wywiadowcze, które są zaangażowane w tworzenie i podtrzymywanie tego chaosu. Teraz y, chciałabym jeszcze pokazać jeden filmik y, właśnie wypowiedzi pana posła Brauna, dwuminutowy fragment. Tylko zaraz y, muszę jeszcze raz tutaj wejść. Mhm, już tutaj mamy chyba. I to jest taki krótki fragment, proszę, proszę sobie wysłuchać. Aha, nie ma głosu.
Orła Białego i niech ten nasz profil, który się wyraża pozdrowieniem w imię Boże, niechaj nikogo nie zraża ani nie wystrasza, ponieważ to jest dobra wiadomość. Nie wolno handlować ludźmi, ludzkim życiem, zdrowiem.
Nie wolno nam handlować ani w mikro, ani w makroskali. Nie wolno nam paktować ani z przemysłem aborcyjnym, ani z przemysłem transplantacyjnym. Z nami wiadomo, co będzie. Z nami wiadomo, że Polski nie oddamy, ale każdy, ale każdy, kto ten nasz standard uznaje, może liczyć na to, że go tutaj przynajmniej na części nie pokroją, poduszką nie doduszą. Jeśli nie obronimy dzieci, to niczego innego nie obronimy. Tak, rzeczywiście, jeśli nie obronimy naszej tożsamości, naszej pamięci historycznej, to nie będzie nic, bo naród, który doznaje amnezji, ten naród nie będzie miał żadnej przyszłości. Bez tego krzyża, jeśli, jeśli nie potraktujemy go właśnie jako znaku standardu prawno-ustrojowego Rzeczpospolitej, nie będzie żadnej z tych rzeczy, której tak pragniecie. Nie będziecie bezpieczni.
Wszyscy mówią Braunem. Dlatego i ja pozwolę sobie powiedzieć. Tutaj już to słowo padło. Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem!
Tylko Braun! Tylko Braun! Tylko Braun!
Jedno zdanie.
Tylko Braun!
Czy?
Tylko Braun! Tylko
Mam nadzieję, że pan je dokończy. To będzie krótki komunikat ode mnie i od Grzegorza Brauna. Jeśli się boisz,
<laughs> Już jesteś niewolnikiem.
No tak, panie pośle, w takim razie zapraszamy, skoro się pan tak nie boi, zapraszamy na naszą konferencję, bo czas stawić czoła najważniejszemu problemowi, którym są tajne eksperymenty na cywilach. No i jeżeli pan na przykład nie może, nie może być na naszej pikiecie, wesprzeć nas, to może przyśle pan innych konfederatów, tych, którzy są w różnych komisjach, bo, bo naprawdę, jak się tak przyglądam panu z tą opasłą torbą, to wydaje mi się, że pan już jest targetem, bo my znamy takie przypadki, gdzie musimy zabierać wszystko ze sobą, bo włamują nam się do mieszkań, zabierają, podkładają, niwelują, niszczą różne cenne rzeczy.
Także naprawdę bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich odważnych, wszystkich aktywistów, którzy do tej pory się bali. Bali się z nami stanąć, zaprosić nas i wspomóc, a w jedności siła. Dziękuję bardzo za uwagę wszystkim i do zobaczenia dwudziestego dziewiątego sierpnia na Placu Zamkowym.